Zapraszam.
Drodzy Państwo, my mamy taką małą uroczystość teraz. Bardzo bym prosił tutaj na środeczku zrobić małe koło wokół jednej pary. Tutaj jeden pan chciałby coś powiedzieć drugiej pani.
Witam Państwa serdecznie. Mam przed sobą najpiękniejszą kobietę w moim życiu, jaką tylko mogłem spotkać. Jestem w tobie zakochany po uszy. Chciałbym, żebyś po prostu została moją żoną.
Drodzy Państwo, myślę, że odpowiedź tu nie jest konieczna, ale dla stuprocentowej pewności prosimy, żeby pani jednak powiedziała to sakramentalne słowo.
Tak.
Tak, wielkie brawa! Drodzy Państwo, także nowy rok zawsze przynosi jakieś niespodzianki. My oczywiście od dyrekcji Starego Browaru Rzeszowskiego i hotelu Bristol składamy najlepsze życzenia i w ramach prezentu zaproszenie dla dwóch osób na bal karnawałowy do Starego Browaru. Wielkie brawa dla naszych przyszłych.
Tu jeszcze z tłumu pojawiło się takie zapytanie do przyszłych Państwa młodych, że chyba wszyscy czujemy się na wesele zaproszeni. Potwierdzili. Także później do stolika proszę datę pójść, ustalić.
A dla Państwa narzeczonych od zespołu D-Dur jakaś miła melodia, proszę, możecie się przytulać do woli.